Proszę o prowadzenie sztandaru Wyższej Szkoły Handlowej w Radomiu. To już siedemnasta inauguracja roku akademickiego w Wyższej Szkole Handlowej w Radomiu. W tym roku akademickim studiować będzie u nas około trzech tysięcy studentów, w tym tysiąc dwieście studentów pierwszego roku. Jest wśród nich aż trzystu studentów zagranicznych. Cieszymy się z tego, że zakres umiędzynarodowienia kształcenia w naszej uczelni postępuje i z roku na rok przyjeżdża na studia do nas coraz więcej studentów z zagranicy. W tym roku przyjechali z Ukrainy, Turcji, Białorusi, Bułgarii, Rumunii, Azerbejdżanu, Hiszpanii oraz Grecji.
Jestem Iwan, jestem z Ukra- Ukraińcem, ale bardzo się cieszę mnie Radom. Duże, ładne miasto, bardzo ładne miasto, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo Polaków, ale bardzo dużo Ukraińców w, w naszym akademiku, w naszym, w naszej akademii.
Uruchamiamy dwa nowe kierunki studiów. Bezpieczeństwo wewnętrzne na poziomie studiów drugiego stopnia magisterskich oraz psychologię. Są to studia licencjackie pierwszego stopnia. Oferujemy również kilka nowych kierunków studiów podyplomowych. Wśród nowych propozycji są takie kierunki jak psychologia w biznesie, zarządzanie sprzedażą B dwa B, wspomaganie wczesnego rozwoju dziecka czy zarządzanie korporacyjne. Przyjmuję Panią w poczet studentów Wyższej Szkoły Handlowej w Radomiu. Przyjmuję Pana w poczet studentów Wyższej Szkoły Handlowej w Radomiu.
Wybrałem W S H, ponieważ szkoła zbiera same dobre opinie i tak naprawdę najbardziej mi odpowiada program kształcenia. Zarządzanie jest y, czymś odpowiednim. Jestem na pierwszym roku teraz studentem i miejmy nadzieję, że, że będzie dobrze.
Życzymy wszystkim studentom studiującym w Wyższej Szkole Handlowej satysfakcji ze studiowania, by nie ograniczali się do zaliczania obowiązkowych egzaminów i zdobywania zaliczeń, ale by korzystali z szerokiej oferty, jaką daje uczelnia.